Po raz pierwszy w Kazimierzu nad Wisłą odbyły się Profesjonalia Piwowarów i Barmanów 2009. Świętujemy udane zbiory chmielu, głosiły hasła reklamujące imprezę, która odbywała się w namiotach na Błoniach między ulicą Kwaskowa Góra, Szkolną i Lubelską. Kazimierz leży w centrum polskich plantacji chmielowych, zaledwie 100 km od browaru w Warce. To zaważyło na organizacji imprezy właśnie tutaj. Profesjonalia adresowane były zarówno do osób zawodowo związanych z produkcją czy serwowaniem piwa, jak też do jego konsumentów, będąc okazją do przybliżania tajemnic powstawania złocistego najczęściej trunku. Podczas 2 dni trwania imprezy można było porozmawiać z ekspertami na temat produkcji piwa także w domu, składników i zasad jego nalewania i podawania. Naocznie można było się przekonać, na czym polega kontrola jakości piwa w laboratorium.
Wlewane jest piwo. Piwo jest odfiltrowywane do tej kolby. Następnie taki sączek jest zabierany na płytkę z odpowiednim podłożem i inkubowany w warunkach beztlenowych lub warunkach tlenowych przez okres od 3 do 5 dni. Jeżeli piwo jest zakażone, wówczas wyrastają różnego rodzaju mikroorganizmy, właśnie drożdże, pleśnie, bakterie kwasu octowego, które świadczą ewentualnie o jakimś zakażeniu, tak? To są typowe drożdże szlachetne, które ewentualnie mogą się pojawić w piwie. Jednakże piwo, tak jak powiedziałam, jest czyste mikrobiologicznie, nie ma takich zakażeń.
W specjalnie przygotowanym labiryncie pełnym monitorów z przewijającymi się na taśmach tysiącach dźwięczących piwnych butelek można się było poczuć właśnie jak jedna z nich. Nie brakowało chętnych do nabycia kufli z grawerowanym na miejscu imieniem czy innym unikatowym napisem lub wzorem. Można było się przyjrzeć produkcji szkła artystycznego, butelek, karafek czy kufli w przygotowanej specjalnie polowej minihucie. Kto zgłodniał, miał okazję popróbować piwnych potraw Roberta Sowy i oczywiście spróbować fachowo podanego piwa z pianką. Dla zmęczonych przygotowano nawet leżaki. Okrągłe pomieszczenie wyciszało gwar na zewnątrz, a szklana tafla u góry pozwalała poczuć się jak leżakujące piwo.
Sporo miejsca jest przede wszystkim wiele rzeczy, które możemy zaproponować w kulisach.
Atrakcji nie brakowało. Były konkursy i koncerty, występy kabaretów i chórów. Organizatorzy obiecują, że powtórzą tu imprezę za rok.
Jak widzicie, nasza urocza hostessa z włosem spiętym w kształt kłosa zboża rozdaje dziewczynom i chłopakom zwanym piwowarami.